Kitty, w co tam grasz? Gram w Brawl Stars. A co to za gra? <gasps> A tobie co się stało? O co chodzi? Jak możesz tej gry nie znać? Przecież ona jest popularna. To, że coś jest popularne, to nie znaczy, że muszę to znać. Nie obrażaj mnie. Jest! Pierwsza ranga i 9 pucharków. Hej, Robeka, znasz jakąś grę Brawl Stars? Brawl Stars, babo. Ach, no dobra, Brawl Stars. Halo, Robeka, hihi. Sorki, nie słuchałam, o co chodzi? Robeka, czy znasz taką grę jak Brawl Stars, bo Kitty się pyta? Znam, bo nawet w to gram. Say what? O, ale super, a ile ty masz pucharków? Bo ja mam ponad 12 tysięcy. 13 527. Nie lubię cię. Ty mrechu, ty. Hehe. A masz Leona? Bo bardzo bym go chciała. Nie, nie mam, ale bardziej bym chciała na przykład Tarę lub Sandy, ale też bym chciała bardzo tą nową postać, co teraz wyszła aktualizacja. Nazywa się chyba Jackie, czy jakoś tam podobnie. A ja bym bardzo chciała tego pana P. Pingwiki. <laughs> Ej, możemy pogadać o czymś innym? No okej, zapewne słyszałyście już o tym koronawirusie. Niestety słyszałam. Słyszałam, że w niektórych miastach szkoły zamykają. Nie tylko szkoły. Ciekawe, kiedy naszą zamkną. Szczerze, ja chyba za niedługo zacznę się pakować. Hurra, wakacje, hihi! Kitty, nie traktuj tego jak wakacje czy ferie, przecież to jest poważna sprawa. Wiem, ja tylko tak żartowałam. Mam nadzieję, że to się zakończy jak najszybciej.
Cześć dziewczyny.
Hej. Uuu.
Venus jest teraz u lekarza. Dzisiaj gips jej zdejmują.
Uuu, uuu.
No jak to co? Będziemy dalej szukać, aż znajdziemy. Ja na przykład dzisiaj zamierzam po lekcjach znowu iść do tego parku.
Pójdę z tobą, musimy jej pomóc. Uuu. No i co, znaleźliście to coś?
Po pierwsze, nie drzyj się tak na korytarzu, bo się inni patrzą, a po drugie idź sobie stąd, bo my nie mamy zamiaru z tobą rozmawiać.
I co, znaleźliście coś? Na pewno nie.
Nie twoja sprawa.
A nie mówiłam? Trzeba było iść na tą imprezę. Było tak super. Nie chcę się chwalić, ale wszyscy mi zazdrościli mojej pięknej sukienki.
Tak, Amanita, na pewno wszyscy ci zazdrościli tej sukienki. Na pewno pan Ken ci zazdrościł, na pewno pan z WF-u. Ja też zazdroszczę ci tej sukienki, no bo wiesz, ja chodzę często w sukienkach i naprawdę chciałbym mieć taką samą jak ty. No na serio, masz rację, ja też ci zazdroszczę.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Wiesz co? Idź do Biedronki, połóż swoją głowę na wagę i naciśnij burak. Nara.
To było mocne. Hunter, możemy pogadać? Sami? A o co chodzi? Zaraz się dowiesz.
Uuuu.
No dobra, no to o co chodzi? No oddaj mi w końcu pokój, co? Jak to oddaj? Przecież to jest nasz wspólny pokój. Aha, fajnie. Chcesz powiedzieć, że to jest nasz wspólny pokój. Super. Mm. Okej, tylko powiedz mi, dlaczego mnie z niego wyrzuciłeś? Co? Ja cię z niego wyrzuciłem? Nie pamiętasz? Przecież powiedziałeś, że chciałbyś na chwilę pomieszkać gdzieś indziej sam. Tam do kogoś, kolegów innych, czy coś. Hej, nie rób ze mnie debila, ja doskonale pamiętam, jak to było. Hunter, cześć. Ross, mam takie pytanie, nie chciałbyś dzisiaj gdzieś indziej spać?
Co? Aha, okej, zgadza się, no dobra, no to wychodź szybko i idź do jakiegoś pokoju, bo pani Klaudia nie lubi, jak po godzinie 21 chodzimy po szkole. Ale... Dobra, dobra, pogadamy o tym jutro. Idź już, idź już, bo zaraz będzie 21 i nie zdążysz. Serio? Nie przypominam sobie, żeby była taka sytuacja. Ja pamiętam inną wersję. Hej Ross, mam dla ciebie ważne pytanie. Hunter, ja też mam dla ciebie coś ważnego do powiedzenia. Uważam, że ten pokój powinien być tylko dla ciebie, nie dla mnie. Ja nie zasługuję na taki pokój, nie zasługuję na to, żeby z tobą mieszkać, bo ty jesteś zarąbisty, mądry i w ogóle, a ja jestem taki tępy i nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię i jakim cudem dostałem się do tej szkoły. Uważam, że ten pokój powinien być tylko twój, a ja powinienem mieszkać na korytarzu. Żegnaj i baw się dobrze w tym pokoju. Serio? Dzięki, ziomek. Co? No chyba ciebie coś boli. Czy ty w ogóle wiesz, gdzie ja spałem? No gdzie spałeś? Spałem na ławce na korytarzu. No to widzisz, jaki dzielny jesteś. Ha, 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 ale zabawne. Teraz bez żartów. Natychmiast masz mi dać, pozwolić wejść do własnego pokoju. Ross, wytrzymaj jeszcze kilka dni, co? Serio, proszę cię. Słucham? No chyba sobie kpisz. A tak w ogóle, po co się ciebie pytam? Idę do tego pokoju nawet i teraz. Ej, Ross, nie, zaczekaj!
Dzień dobry, klaso. Niestety nie będziemy mieli teraz lekcji, ponieważ pani dyrektor chciałaby, żebyśmy poszli wszyscy do sali gimnastycznej, ponieważ chciałaby coś wam powiedzieć.
Ross, czekaj! Kto to jest? I co ona tutaj robi? To jest moja koleżanka. Niedawno zaczęła chodzić tutaj do szkoły. No i tyle. To dlaczego tutaj sama siedzi w naszym pokoju? Bo chciałem ją mile ugościć, żeby się czuła dobrze w naszej szkole i tak dalej. Czy mi się wydaje, czy ty zdradzasz Wenus? Co? Ja zdradzałbym Wenus? No chyba zwariowałeś. Weź się, człowieku, kopnij. Hej ty, jak się nazywasz? I skąd się w ogóle wzięłaś? I jak długo tutaj siedzisz?
Cześć, mam na imię Astronowa i nie wiem, jak długo tutaj jestem.
Serio, czy wy mnie macie za jakiegoś debila? Możecie mi w końcu wytłumaczyć, co się tutaj dzieje i dlaczego musiałem przez kilka dni spać na ławce?
Dzieci, chodźcie tutaj do przodu.
Witam serdecznie wszystkich nauczycieli oraz uczniów ze Straszyceum oraz Straszybówki. Dzisiaj na tym krótkim apelu chciałabym was poinformować o jednej ważnej rzeczy. Kiedy tak na was patrzę, to myślę, że chyba domyślacie się, o co chodzi.
Katy Perry do nas przyjedzie?
Nie, Madi, nie o to chodzi. Chodzi tutaj o to, co się dzieje już na całym świecie. A mianowicie chodzi o koronawirusa. Zapewne wiecie o tym, że już szkoły są zamknięte, niektóre. I powoli też zamykają sklepy. Oprócz tych z jedzeniem, apteki, no i tam jeszcze kilka innych. I nasza szkoła od jutra też będzie zamknięta, więc dzisiaj nie macie już lekcji. Prosiłabym, żebyście się spakowali i jak najszybciej pojechali do domów. I prosiłabym, żebyście z tych domów nie wychodzili. Pamiętajcie, nie traktujcie tego jako ferii lub wakacji. Macie siedzieć w domu, w razie czego będziecie dostawać zadania domowe i inne informacje na Librusie. No i dodatkowo, gdybyście mieli jakiś problem w zadaniach, macie telefony do swoich nauczycieli. No i oczywiście też na Librusie możecie pisać, w razie czego. Więc w sumie to tyle. Bardzo proszę teraz iść do swoich pokoi. Mówię tutaj teraz do Straszyceum. Spakować się, poinformować rodziców, żeby jak najszybciej po was przyjechali. Albo jak najszybciej sami idźcie do domów, jeżeli macie taką możliwość. A pierwszoklasiści, chodzi tutaj o Straszybówkę, w razie czego szkoła będzie dla was jeszcze otwarta w następnym tygodniu, gdyby ktoś z rodziców nie miał gdzie, nie wiem, gdzie wam zostawić opiekę, gdyby nie miał żaden z was żadnej opieki, to może jeszcze w następnym tygodniu przyjść do nas do szkoły. Pani Klaudia będzie wami się opiekować. A już od następnego tygodnia, czyli już tam kolejnego, niestety szkoła już będzie całkowicie zamknięta. Na razie damy wam 2-3 tygodnie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale podejrzewam, że niestety szkoła będzie zamknięta na... No niestety będzie dłużej zamknięta, podejrzewam. W sumie to tyle. Uważajcie na siebie. No i możecie iść się teraz pakować.
Zarąbiście, nie ma szkoły. Zamykają tą budę. Super vacation, Duchess, idziemy stąd szybko.
No to nie fajnie. Co się dzieje, Robeka? Nie mogę teraz jechać do domu. Dlaczego? Moja maszyna jeszcze nie jest skończona. No a ten wirus? Jestem androidem, nie zarażę się. A mogę zobaczyć ten wynalazek? No dobra, to chodź, pokażę ci teraz.